Yo, siemanko, z tej strony Maja i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I teraz właśnie będziemy podróżować po Polsce. Teraz zobaczcie, jak wygląda Łódź nocą. Zwiedzaliśmy teraz wieczorem manufakturę. I tak to wygląda, jesteśmy przy fontanna, ale wracamy, wygląda to tak. Ale było fajnie nocą w Łodzi. Czy Wam się też podobało? Bo mi tak. Ale teraz przechodzimy dalej, czyli gdzie idziemy? Do Sadów Klemensa. Zapraszam. I nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapę w górę. Lecimy z tym. Po karuzeli poszłam na tor wyścigowy. Zobaczcie, jak mi poszło.
Jak ci się jechało?
No dobrze. I było super. Kolejnym ciekawym miejscem był labirynt strachu. Chodźcie ze mną.
To jest pajęczyna! Nie. Pajęczyna! Ty weszłaś w pajęczynę!
Jak tu jest?
Najlepszym punktem z tych wszystkich był park linowy, który przeszłam razem z Adą. Zobaczcie, jak nam poszło. Zaczynamy. Ale tu jest wysoko, wszystko się trzęsie, ale jest super. A teraz super zjazd na linie.
Ojej!
<laughs> A gdzie ty jedziesz, Ada?
Chcę do tej liny.
Jak było?
Jeszcze raz. Ostatnim punktem zabawy była kolejka, czyli skrzynka na jabłka. My byliśmy tymi jabłkami i dmuchańce. Było bardzo dużo fajnych atrakcji w sadzie Klemensa i musimy niestety już iść do domu, bo kończy się o 18, a teraz już jest 18, więc mi jest bardzo smutno, bo bym jeszcze bardzo długo tu zostało, ale musimy kończyć ten filmek, więc nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Pa! Cześć! Jestem, słuchajcie, w Łodzi przy zaczarowanym ołówku. Zobaczymy się później.